Stoi.
O, patrz, bitch. ETM, ty skąd on jest?
Burak bitch. Z kątowni.
Etymy. Lubisz to, suko!
Bitch. Patrz, ci pierdolę temu skurwiel.
Bitch, no, kurwa, patrz. Pierdala sobie. Bitch, łysa bitch. No na pomarańczowym! A, ostra jazda w wykonaniu kierowcy profesjonalnego. Jazda wyczynowa samochodem marki Cinquecento. <laughs>
Brawurowa.
Brawurowa jazda. Kierowca o imieniu Uwe.
Kolarz.
Kolarz, tak, proszę państwa, przeszedł się do Forda sprowadzonego z Reichu. Proszę zobaczyć na tą minę.
<laughs> Z Reichu.
Ta mina mówi wszystko. Ford z Reichu. 1500 kilometrów miał, jak wyjeżdżał z fabryki.
Reichford.
Reichford, można powiedzieć. I teraz wjeżdżamy na odcinek specjalny Emily Plotter.
Emily Plotter. Strasse.
Strasse. Uwaga, burdello, hamujemy. Proszę państwa, Audi hamuje, co się dzieje? Ale ty, no parkuje na wjeździe, co za chuj.
Bitch.
No co za chuj.
Złamas.
Jedziesz, jedziesz, patrz. O, mamy cię.
Następny utwór.